Siemka, ja jestem Fizzy, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft Mapki, oczywiście top 5. Pierwsza mapka jest to Quad Island Survival. Wejdźmy sobie na nią. Na mapce chodzi mniej więcej o to, że jesteśmy na jednej z głównych mapek, w koło jest chyba 4 czy tam 5 mapek i po prostu mamy przeżyć. Były tam jeszcze jakieś zadania, ale to są takie zadania, aby zbierać żelazo i tak dalej, i tak dalej. Ok, następna mapka jest to Skyblock, oczywiście w wersji 1.1. Na początek mamy skrzynię, jedno drzewo. Jesteśmy na mapce, która ma, jak na razie, 3 klocki wysokości. Następną mapką będzie Stratosphere Survival. Jest to mniej więcej wyspa, na której znajduje się wielkie drzewo, a tam wam muszę powiedzieć, że tam jest jedna skrzynia. Mniej więcej wygląda to tak, że naprawdę tam już nic niżej nie ma, przynajmniej ja nie widziałem. Następną mapką będzie Floating Islands. Jest to mniej więcej taka mapka i na tej tak samo jest jak na tej pierwszej. Mamy chyba tutaj 3 albo 2 latające wyspy. Jedna jest gdzieś tam, ale mi się nie załadowało. Przejdźmy sobie już do kolejnej. I ostatnią mapką będzie The Forged Island 2. Nie jedynka, tylko dwójka. Nie zgapiam od minecraftblow, tylko to jest dwójka, on gra w jedynkę. I dwójka wygląda tak, że się pojawiamy na tamtej górze, ale już zszedłem. To jest mniej więcej prawie tak samo jak jedynka. Też po prostu musimy przeżyć i tam są zadania. Będziecie mieli podany link lub do pobrania, lub z Minecraft Maps lub Minecraft Net, abyście widzieli, jakie są zadania. Ok, mniej więcej tak to wygląda. To są jeszcze góry, ale mi się świat nie załadował. No i to by było na tyle w tym przeglądzie mapek. Następny będzie tak gdzieś za około 5 do 6 dni. Narka.